Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Jesteśmy przed galą TFL 32, dokładnie na ceremonii ważenia. Ze mną miejscowy bohater Oskar Buga, który w sumie może już nie taki miejscowy, bo w Warszawie mieszkający, teraz trenujący. Jak przygotowania do tej walki? No bo widzę, że chyba masa mięśniowa jest teraz bardziej nabrana i pod te przygotowania fizyczne bardziej dołożyłeś właśnie te ćwiczenia siłowe.
Cześć, witam wszystkich. Tak, przede wszystkim no, te przygotowania były najmocniejsze do tej pory. No wiadomo, po porażce trzeba się podnieść. Ja jestem osobą, która no, bardzo ambitnie podchodzi do tego tematu i chciałbym pokazać wszystkim, jaką ciężką pracę włożyłem w te przygotowania właśnie jutro na gali.
W klubie Nemesis były przygotowania, czy jednak udało się gdzieś pojeździć po sparingach, po innych klubach?
Nie, 100% w klubie Nemesis przebiegały przygotowania. No tam tak naprawdę mam wszystko, mam świetnych zapaśników, parterowców, stójkowiczów, więc tam jak najbardziej pełen obóz przygotowawczy miałem.
Jeśli chodzi o ten obóz przygotowawczy, dużo zmieniłeś w tym obozie, oprócz tych ćwiczeń siłowych, niż do poprzednich twoich walk?
Może nie dużo, natomiast skupiłem się trochę bardziej na tym aspekcie parterowym, jednak wiadomo, jak ostatnia walka się skończyła i gwarantuję, że więcej tak się nie skończy.
Na spokojnie walczyłeś z bardzo mocnym przeciwnikiem, wiesz, podjąć rękawice z Aleksem Nowakiem, który jest na fali zwycięstw, to tylko może zaprezentować na plus w przyszłości. Jeśli chodzi o jutrzejszą walkę i o jutrzejszego rywala, uważasz, że będzie to cięższy pojedynek niż twoje ostatnie starcie? Czy jednak myślisz, że Aleksy był cięższym rywalem?
Inaczej, nikogo nie chcę lekceważyć, natomiast no wiemy, Aleksy nie jest słabym zawodnikiem. Tak naprawdę niewiele wiem o moim przeciwniku. Wszystko okaże się jutro, a co do Aleksego, to jeszcze wrócimy do tematu na pewno w przyszłości.
O, czyli tutaj już jakaś zapowiedź tej walki rewanżowej Buga kontra Nowak, może już teraz w zawodowym MMA, a nie w semi-pro.
Zobaczymy, bo z tego co wiem, Aleksy szykuje się na 6-1, no ja natomiast raczej nie.
Witam wszystkich zawodników, wszystkie ekipy. Jeśli chodzi o ceremonię ważenia, rozpoczniemy ją za 15 minut, czyli
Więc to jest jeszcze się okaże w przyszłości.
Rozumiem.
umówmy się na godzinę 12:15.
Oskar, twój kumpel Miłosz Kruk, kumpel z miasta, kumpel tak samo z jednego klubu, jutro podchodzi do walki o drugi pas w organizacji TFL, kategoria wyżej.
Wtedy wszyscy bądźcie tutaj w gotowości. Rozpoczniemy oficjalną ceremonię ważenia gali TFL 32 Magia Świąt.
Jak uważasz, Miłosz osiągnie ten wielki sukces i będzie pierwszym historycznym mistrzem Thunderstrike Fight League?
Kurczę, no to jest MMA, natomiast ja jestem pewny Miłosza z tego względu, że ja widzę, jak on ciężko pracuje i jak bardzo zależy mu na tym, żeby to osiągnąć. Miłosz jest naprawdę jednym z ambitniejszych chłopaków, jakich widziałem i naprawdę jest świetnie przygotowany. Uważam, że ta walka naprawdę będzie kosmiczna. Nie?
Kosmiczna walka, kosmiczną walkę Miłosz dał już na ostatnim Fenie, naprawdę, no trzecia walka w ciągu 3 miesięcy, ten chłopak się nie zatrzymuje. Ogólnie, jak widzisz Miłosza, kiedy trenowaliście w Akademii Holistycznej, a teraz kiedy trenujecie w Nemesis, jakbyś porównał te dwie osoby?
Kurczę, ciężko mi nawet znaleźć porównanie. Właściwie to byłoby świetne porównanie, jeżeli chodzi o to, jak to się w czasie rozłożyło. No Miłosz zrobił niesamowity progres. No jest on już zawodowcem. W akademii jednak trenował jako amator. Zawodowo już trenował w Nemesis, więc kolosalna jest ta różnica.
Ty po tej walce tutaj zamierzasz długo odpoczywać od maty, czy jednak zarzucasz sobie cel na kolejną galę w województwie świętokrzyskim, która już w lutym?
Jest plan, mam kolejną walkę, że tak powiem.
A czy już dograna jest jakaś?
Tak, mam jakąś waleczkę, natomiast wszystko będzie podawane w najbliższym czasie.
Wszystko podawane w najbliższym czasie. Wcześniej wspomniałeś, że Aleksy Nowak chce przejść do kategorii 6-1, a ty zostajesz cały czas w swojej pierwotnej, czy też będziesz chciał troszeczkę spróbować w tej formule semi-pro w różnych wagach się?
No raczej zostanę w tym 6-6 z tego względu, że no to zbijanie wagi nie jest dla mnie jakieś bardzo łatwe. No a poza tym ja teraz coraz więcej tej masy mięśniowej zbieram i raczej zostanę w tej kategorii 66. Co prawda nie jest to za pewnik brane, ale no na 90% zostanę w kategorii 66 kg.
Oskar, jeśli chodzi właśnie o ten proces zbijania wagi, to trudno było teraz tą wagę zrobić? Były jakieś problemy po drodze?
No wiadomo, nie jest to najprzyjemniejsza rzecz, ale w porównaniu do poprzednich gal, no to było w miarę okej. Porównywalnie do poprzednich, do Lublina, gdzie się czułem dobrze, teraz też się czuję dobrze. No wystarczy się jeszcze bardziej doładować, dopiero minęły dosłownie 2 godziny od tego, kiedy nie jadłem, nie piłem, więc no czeka mnie jeszcze dobra wyżerka.
Czujesz większe podekscytowanie, że znowu wejdziesz w swoim mieście dla swojej publiczności do klatki?
Kurczę, no dla mnie to jest niesamowite. Ja uwielbiam walczyć w mieście, debiutowałem tutaj i chcę to powtarzać, chcę to powtarzać. Chciałbym, żeby przynajmniej raz w roku odbywała się jakaś gala MMA, no bo to jest zupełnie inny wymiar walki, zupełnie inaczej się walczy u siebie, a w innym mieście.
Zawodników ze Skarżyska jest bardzo dużo, głównie jesteś ty, przyciągacie dużo kibiców, także myślę, że Skarżysko jest ciekawym kąskiem na organizację gali MMA. Jak widać, TFL bardzo dobrze tu się zadomowił.
Tak, jak najbardziej TFL, myślę, że po dogadaniu z Jackiem tak raz w roku taką tradycyjną galę można by odbyć. Jeszcze nie była w wakacje, a myślę, że w wakacje ten urok byłby jeszcze lepszy.
Może jakiś plener, to też by było fajne.
Jak najbardziej. Mi się wydaje, że jest to do zrealizowania, ale to już kwestia organizacji.
Dokładnie. Oskar, jeśli chciałbyś coś powiedzieć na sam koniec naszego wywiadu do swoich fanów, kibiców, przyjaciół.
Zapraszam wszystkich do oglądania i co? Chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt, przede wszystkim zdrowych.
Także pozdrawiam i zapraszamy TFL 32. Sobota, startujemy o godzinie 17. Dzięki raz jeszcze.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze.
Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.